Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga jakzdobyćkobietę.pl. Z tego nagrania dowiesz się, czy wzrost mężczyzny ma znaczenie, a także otrzymasz za darmo prezent o wartości 197 zł. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Jak to jest z tym wzrostem u faceta? Czy to prawda, że facet zaczyna się od 180 cm wzrostu? Dla mnie ta sytuacja jest prosta. Być może dla niektórych kobiet faktycznie tak jest. Ile kobiet, tyle samo opinii na ten temat. I jest to zupełnie normalna sytuacja. Jednak gdyby tak było dla wszystkich kobiet, to wszyscy faceci, którzy mają mniej niż te 180 cm wzrostu, nie mieliby szans na bycie z kobietami. <laughs> Przykładowo taki Tom Cruise, który ma 1,70 m, Bono, który ma 1,68 m, Woody Allen 1,65 m, czy Bruno Mars, który ma 1,65 m. Wszyscy ci faceci byliby skazani na samotność. A wiadomo, że tak nie jest. Jeśli chodzi o polskie podwórko, to sytuacja wygląda tak samo. Zresztą nawet jeden z niższych muzyków przyznał się do tego, że został muzykiem, aby mieć powodzenie u kobiet. Życie pisze swoje scenariusze i jak widać, wzrost faceta może mieć znaczenie dla niektórych kobiet, ale nie jest najważniejszy dla każdej kobiety. No dobrze, a co zrobić, jeżeli masz kompleks na tle swojego wzrostu? W takim przypadku masz trzy opcje do wyboru. Pierwsza opcja to możesz płakać do poduszki i użalać się nad swoim wzrostem, ale i tak to nic nie zmieni, więc zostawmy to pizdusiom. Druga opcja to wycie w nocy do księżyca z rozpaczy, tak aby nikt cię nie widział. Ta opcja też nie jest ciekawa, więc zostawmy ją dla pizdusiów. Jeżeli oglądasz to nagranie, to oznacza, że jesteś facetem z jajami, więc najlepsza będzie dla ciebie ostatnia opcja. Trzecia i ostatnia opcja to zlej to ciepłym moczem. Przede wszystkim nie możesz czuć się źle z powodu swojego wzrostu, ponieważ jeżeli masz więcej niż 20 kilka lat, to nie masz już na niego wpływu. Przecież już nie urośniesz, dlatego zaakceptuj swój wzrost i tak go nie zmienisz. Pozbądź się kompleksu na tle wzrostu, aby czuć się dobrze sam ze sobą. Dlatego zamiast skupiać się na swoim wzroście, skup się na tym, co możesz zmienić i poprawić. Przede wszystkim zacznij dbać o siebie. Lepiej się ubieraj, zdobywaj nowe umiejętności, rozwijaj się, a wolny czas przeznaczaj na pasję. Oprócz tego przede wszystkim pracuj nad swoim charakterem i pewnością siebie, bo na to wszystko masz realny wpływ. Jeśli chodzi o wzrost faceta, to wiadomo, że wysoki facet ma już na starcie lepiej. Ale jest wiele sytuacji w życiu, gdzie kobieta ma obraz idealnego faceta jako wysokiego bruneta, a jest w związku na przykład z niskim blondynem. Takie sytuacje dzieją się każdego dnia. Wszystko dlatego, że taki niski facet jest w stanie nadrobić swój wzrost innymi cechami, które są pożądane przez kobiety.
Oczywiście, jeżeli kobieta jest wyższa od ciebie, to pewien procent kobiet może cię odrzucić. I jest to zupełnie normalna sytuacja. Jednak jest wiele kobiet na tym świecie, dla których twój wzrost będzie w porządku. I na tym się skup. Pamiętaj, że o twoim powodzeniu z kobietami decydują atrakcyjne cechy, takie jak pewność siebie, twoja mowa ciała, poczucie humoru, czy ogarnięcie i zaradność życiowa. Często kobieta jest w stanie przymknąć oko na wzrost i wygląd faceta dla właśnie jego charakteru i osobowości. Może się tak zdarzyć, że kobieta powie ci, że jesteś niski. Co wtedy zrobić? Przede wszystkim w takiej sytuacji nie tłumacz się kobiecie ze swojego wzrostu, a zamiast tego pokaż jej, że dobrze czujesz się ze swoim wzrostem. Daj do zrozumienia kobiecie, że nie masz kompleksu na tle swojego wzrostu i nie masz z nim żadnego problemu. Pokaż kobiecie, że masz dystans do samego siebie i najlepiej obróć to w żart. Powiedz kobiecie, że mnie nie przeszkadza, że jesteś wysoka. Będzie to świetna okazja, aby pokazać kobiecie, że masz poczucie humoru i w ten sposób zapunktujesz w jej oczach. Pokaż kobiecie, że potrafisz śmiać się z samego siebie. Natomiast jeżeli zaczniesz się spinać i pokażesz kobiecie, że masz kompleks na tle swojego wzrostu, to automatycznie przegrałeś w jej oczach. Podsumowując, dla niektórych kobiet wzrost faceta jest ważny, a dla innych nie. Ile kobiet, tyle samo opinii na ten temat. Wiadomo, że wysoki facet ma na starcie lepiej, ale jeżeli nie jesteś wysoki, to przede wszystkim zaakceptuj swój wzrost, a następnie pracuj nad sobą, nad tymi rzeczami, nad którymi masz realny wpływ. Skup się na rozwijaniu siebie. To normalne, że są kobiety, które mogą cię odrzucić z powodu twojego niskiego wzrostu, ale są też takie kobiety, dla których twój wzrost będzie w porządku. Wszystko zależy od kobiety, którą spotkasz. Twój wzrost to jeszcze nie wszystko, ponieważ ważny jest twój charakter i osobowość. Oprócz tego dbaj o siebie, a także zadbaj, aby kobieta dobrze się przy tobie czuła. Dostarczaj kobiecie pozytywnych emocji, a także naucz się z nią droczyć i flirtować. Jeżeli kobieta powie ci, że jesteś niski, to przede wszystkim pokaż jej, że dobrze czujesz się ze swoim wzrostem, a najlepiej obróć to w żart. Trzymam mocno za ciebie kciuki w pozbyciu się kompleksu na tle wzrostu. Napisz w komentarzu, czy kiedykolwiek kobieta powiedziała ci, że jesteś dla niej za niski. Aby utrwalić i przyswoić więcej wiedzy, najlepiej obejrzyj to nagranie jeszcze raz. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jakzdobyćkobietę.pl/poradnik. Następnie wpisz maila, na którym odbierzesz poradnik, tak jak obiecałem, czyli za darmo. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam, zdobywco.